Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Kolejny dzionek. E, dzisiaj bank holiday, wolny poniedziałek, więc ja go postanowiłem e, wykorzystać na oczywiście pszczoły. Areta była też rano na karbucie, nagrała z tego jakiś odcinek. No ja miałem mnóstwo pracy, między innymi dzisiaj robiłem e, przesiedlanie rodzin do, do uli Langstrotha. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Całego procesu nie nagrałem, bo tak naprawdę nie było co tam pokazywać. Pszczoły zostały zsypane, tam są jakieś ramki czerwiu. Um, no i co? Teraz czekamy na matki, będziemy wrzucać matki. Przewieźliśmy je niestety jakieś półtora kilometra mamy do tej pasieki, więc te pszczoły będą w tym ulu prawdopodobnie z dwa dni. Matka zostanie wrzucona, no i tam szczepaliśmy jeszcze sporo pszczół, więc nie powinno być tak źle, powinny jakieś e, nam w środku zostać. Dzieje się całkiem sporo. Dzisiaj też przyniosłem tutaj swoje stojaki. Widzicie, jakie piękne stojaki mam? Metalowe, naprawdę porządne. E, no i jako, że wprowadzam jeden standard na pasiece, to sobie pomyślałem, że je wystawię. I wystawiłem je po prostu na internecie. Jeżeli się sprzedadzą, to się sprzedadzą. Jeżeli się nie sprzedadzą, no to e, pojadą po prostu na nową pasiekę i tam, e, tam będzie po prostu jeden standard, będą takie sobie stojaczki stały i ule będą stały na stojakach. Zobaczcie, jak tu ładnie pszczółki latają. Mamy dzisiaj spory ruch na pasiece. Nie wiem, czy słychać, jak pszczółki brzęc, brzęczą. E, też odkłady już dostały, widzicie? Dostały, wszystko dostało wiadereczka. Jest dosyć mocno podkarmiane. E, zobaczmy do tego Langstrotha, jak on wygląda. Do niego nie zaglądaliśmy przez ostatnie kilka dni. Kurde, mam palca rozwalonego. Tak mi się źle coś łapie, że to jest masakra. Ale zobaczmy, jak one tutaj, bo tutaj się powinny zaraz wygryzać pszczoły. No i zamyją coraz więcej. Ten odkład jedzie do klienta niedługo. Więc dobra, zakładam, na razie nie będę nie będę tego zapinał. Pszczółki teraz oblot mają w wielu ulach. Ale już Wam pokazuję, co ja postanowiłem, to to, że sobie wywalę te Langstrothy. Ale wszystko lata. Pięknie wszystko lata. Tutaj też jakiś oblocik. Albo na murze się zbiera i dlatego uciekają. O nie, wygląda jak oblot. Ładnie. Ładnie latają. Eee, już Wam pokazuję. Wywaliłem te ule tak na sam koniec pasieki, żeby po prostu tam mieć ten jeden standard. Oprócz tego ula, który jest tam i on będzie, on tak naprawdę już jest sprzedany, tak jak Wam kiedyś mówiłem. Eee, będziemy go pakować chyba za dwa tygodnie, coś takiego. Muszę sprawdzić dokładnie, kiedy on ma być dostarczony. No ale te ule wywaliłem tutaj, tak koło drzewka.
Zrobiłem sobie tak fajną odległość, jakaś pszczółka chodzi. O, tutaj nawet coś wyszło chyba stąd, albo przyleciały jakieś inne pszczół, pszczoły, wiesz? Nie wiem, bo wylotki są ogólnie zamknięte. Więc musiały przylecieć jakieś pszczoły. Ciekawskie. E, fajne to jest, bo tutaj sobie możecie otworzyć, zamykać wylotek. Teraz wam nie będę pokazywał, bo, no bo, bo wlecą na te pszczoły. Nie chcemy, żeby tutaj nam to wszystko wyleciało. Na razie i tak poukładałem. Nie do końca wiem, co z nimi zrobić. Bo one ogólnie mogą stać na ziemi, ale nie chciałbym, żeby w zimę stały tak na ziemi, bo wilgoć będzie szła od, od tego, od tej trawy, od tego wszystkiego, co tam będzie gniło pod tym. Więc nie mam pojęcia, co z tym zrobić jeszcze. Na czym to ustawić, czy też na paletach, czy nie. Z drugiej strony to fajnie się będzie robiło przeglądy, bo sobie siadasz na ulu, sobie siadasz na ulu i sobie przeglądasz i tak sobie lecisz cały rządek. No na razie mamy tylko cztery. Nie tylko to będzie piąty dorzucony, ale docelowo będzie ich co najmniej dziesięć w tym roku. dziesięć z tym, że jeszcze każdy będzie przydzielony i będą w każdym dwie rodziny. No, czyli ostatecznie będziemy mieli powiedzmy dwadzieścia rodzi-, ro-, ro-, rodzin, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. No, tak więc będzie taka już całkiem spoko, spoko ilość. E, może więcej, zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie hodowla matek idzie całkiem spoko. E, tak jak mówiłem, miałem trochę mniej matek robić, ale ładnie wszystko wychodzi. E, więc postanowiłem, że będę, że będę też matki robił. Zawsze troszeczkę odciążę to fi-, do fi-, finansowo, bo musiałbym tych pieniędzy naprawdę wydać spoko. Za sto matek to jest jakieś dwa i pół tysiąca funtów, to jest dwanaście i pół tysiąca złotych. No to trochę kosztuje, nie? Żeby tak, wiecie, wywalić na raz, dwa, trzy. No i człowiek chce się z tego troszeczkę uwolnić, nie? Zawsze nawet jak zrobię, myślę, że spokojnie, bo już mniej więcej mamy odciągniętych sześćdziesiąt mateczników. Jeszcze nie wiadomo oczywiście, ile się z tego una-, unasienni, ale jak pięknie latają. Ale niech się trochę unasienni, to troszeczkę nas to finansowo odciąży. Matek kupionych już unasienionych mamy całkiem sporo. A, nie przyjęła nam się matka w tym ulu. W tym ulu zgryzły matkę i lipa. I pierwsza strata. To ta pierwsza tura, czyli osiem tam matek przyjechało, czyli jedna już, jedna już poszła niestety w piach. E, dałem im matecznik. Matecznik się wygryzł i matka chodzi po ulu. Nie wiadomo dlaczego, czerwiu wygryzionego, czerw był już wygryziony, nie było larw, nie miały tego niby z czego odciągnąć, a mimo to e, coś tam wykombinowały sobie te pszczoły. No trudno. Tutaj oczywiście panuje duży bałagan. Już Wam pokazuję, co tu się dzieje. Przyniosłem te swoje plastikowe palety. Na każdej palecie będą stały dwa ule. Ja teraz je postawiałem tak, z ramkami, bez ramek. Tutaj tak widzicie, jak to stoi.
E, I tutaj, tutaj już stoją tak, jak mają stać docelowo, czyli jeden stoi wylotek w tą stronę, drugi stoi wylotek w tamtą stronę. Tutaj są, ale puste jeszcze. No i tutaj też już są z pszczołami zasiedlone. No i tutaj jest ten ulik, który nam wychowuje, e, wychowuje mateczki. Tak więc tak to wygląda. Ale brzęk, pięknie się. Dzisiaj pszczoły zostały podkarmione, więc też to wszystko szaleje. Jeszcze gdzieś pod tych wiadereczek cieknie, więc one tam próbują coś dostać. Tutaj poustawiałem wiaderka, ale syropu już nie mam, niestety. I muszę to wszystko e, też wypełnić. Odkłady będą karmione. E, to ja po prostu karmię odkłady, żeby po prostu je trochę wspomóc. Dzisiaj na przykład jest taki dzień, jest bardzo, no jest chłodno. No i te odkładziki, te, jak sobie robiłem tam te ule, to nie było żadnego nakropu. Pszczoły widać, że są głodne, nie, ale no nie, nie przynoszą nic. Tak więc tutaj jest odkład, który zrobiliśmy na tej pasiece. Tak on wygląda. On jest jeszcze bezmateczny. Pewnie odciągnął sobie już jakieś mateczniki ratunkowe. Są dwie ramki czerwi, ramka pokarmu. Pszczółki spokojne, dzisiaj zostały otwarte, więc damy im jeszcze jeden dzień, niech sobie oblecą. I później ten z tego ula przerzucimy do takiego ula. Ja tak cały czas robię, tak jak mówiłem, te daszki nie trzymają się tego, musiałbym je przykręcać. Może później będziemy tak robić, jak będziemy jakąś większą ilość potrzebowali zrobić odkładów, ale póki co to mam chyba sześć czy siedem takich odkładówek. Tutaj wszystko, wiecie, pasuje, ten dach się nie ześlizguje, więc robię odkład w czymś takim, przywożę na pasiekę, daję im się oblecieć z dzień, dwa. E, następnie, następnie przerzucam je po prostu do takich uli. Mam jeszcze tylko w tym ulu e, te, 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 te e, pszczółki. Reszta uli już jest pusta i gotowa na kolejne odkładziki. Jeszcze tutaj zobaczymy. Tutaj są trzy odkłady, które zrobiłem z rodziny, z której, kurde, gdzieś zadusiłem matkę przy przeglądzie. Ale one są dosyć ładne. Tutaj są mateczniki ratunkowe w tym i je będziemy niedługo rozwalać. Będziemy poddawać matecznik albo matkę jednodniówkę, jeszcze zobaczymy. A tutaj w tych dwóch, bardzo duże takie te dokłady, w tych dwóch yy, są matki nieunasienione. I one powinny się unasienić lada moment. Zaraz zobaczymy do tego. Tak to wygląda. Na trzech ramkach pszczółka jest. One dosyć dużo miały. To został ul rozbity na trzy odkłady, więc powiedzmy, że to był taki dosyć mocny ul. Zobaczyłem, że matkę zgniotłem, to po prostu postanowiłem, że je wszystkie roz... rozteguję na trzy odkładziki, z tego zrobimy. No i zobaczymy, jak to tam wyjdzie z tym unasienieniem. Eee, no czekamy na matki, one przyjadą jakoś w tym tygodniu. Chyba w środę albo czwartek, już nie pamiętam. Później w piątek nam się e, dwadzieścia parę matek wylęga, więc będziemy wygryza, więc będziemy je poddawać i będzie... Zostanie już niewielka ilość, wiatr dzisiaj wieje, zostanie już niewielka ilość uli z, nie, bez matek.
A może nawet nic, ale nie, raczej coś będzie jeszcze. Musiałbym sprawdzić. Musiałbym sprawdzić. Piękny ruch. O, tutaj są te odkładóweczki, o których wam mówiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, to sześć mam ich. Kurde, zawsze nie zapomnę, ile ich mam. Sześć mam tych odkładóweczek. Mm. Zobaczmy sobie tutaj do tego startera. A nie, nie będziemy go podnosić, bo one mają syrop. Cały czas karmię. Zawsze karmię pszczoły, których wychowuję matki, żeby, żeby były nakarmione, nie? <laughs> Niby wiecie, jest teraz cały czas coś przynoszą, ale jak przyjdzie taki chłodniejszy dzień jak dzisiaj, to widać, że pszczoły mają gdzieś skłonności do tego. Tutaj nawet z tych wiadereczek widać, że się coś tam gdzieś wylewa bokami. Jak wiecie, przychylisz, zawsze gdzieś coś tam chlapnie, to pszczoły momentalnie przyleciały i to zbierają, więc no trzeba mieć to gdzieś tam w głowie, że, że one troszeczkę są głodnawe. Kolejne duże zamówienie. Klient zamówił dziesięć odkładów. E, tu akurat klient mieszka jakieś półtorej godziny ode mnie, więc postanowiliśmy, że zaoszczędzimy i zawieziemy mu te odkłady pod jego adres. Tak więc spoko, bo klient ze mną pisał chyba z tydzień albo dwa. E, jakiś taki był wystraszony, żeby wysłać depozyt i tak dalej. E, depozyt jest ogólnie niski, bo to jest dwadzieścia funtów za jeden odkład. No i cały czas tak pisaliśmy, pisaliśmy, pisaliśmy i ja już mu stronę internetową mówię, to weź przez stronę internetową zamów, możesz tak zamówić, tak zamówić, jak tam wolisz. No i on tak się cykał, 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 cykał. A dzisiaj się okazało, że on chce dziesięć odkładów. Eee, no i mówię, dobra, to wyślij depozyt, a po prostu resztę eee, przyjadę z odkładami, to mi dasz kasę i tyle. Eee, no i wygląda na to, że gościowi wszystko pasuje. Jeszcze depozytu nie zapłacił, czekamy dosłownie. Powiedział, że dostanę go do piątku. Tak więc jeszcze to nie jest takie, wiecie, przyklepane. Jak już jest depozyt, to, to bardzo rzadko e, jest tak, żeby ktoś tego odkładu odmówił. Żeby go po prostu nie wziął. Zdarzyło się tak parę razy, ale to są, wiecie, gdzieś tam wiadomo, coś się komuś zmienia. Dlatego też ten depozyt jest dość niski. O, tutaj fajnie widać pszczółki na tym naszym sponsorowanym ulu. Zobaczcie, jaki pyłeczek ma pszczółka. Tutaj matka już jest czerwiąca. Tutaj matka już czerwi. Zobaczmy, bo ten odkład, już nie pamiętam, on jest duży czy mały? No, taki wiecie, spoko. Jak matka ma tyle pszczoły, to ta pszczoła będzie miała, jest jej wystarczająco, żeby ona, ta matka zniosła jajka na trzech, czterech ramkach. Jak to się wygryzie, to ul jest pełny.
One mają czas, to już też jest tak naprawdę sprzedany ul. One mają czas do, e, one mają czas do końca maja, bo na koniec maja ten ul zostaje, też już ma jakby klienta. Tutaj wszystkie te ule, które stoją, mają klienta. Myślałem, że już zrobiłem ponad, ale nie zrobiłem. Póki co, póki co musimy, robię odkłady, które żadnych odkładów jeszcze nie zrobiłem, które przejdą na przyszły rok, przezimowanych. Wszystko e, można powiedzieć, że idzie od ręki. Już myślałem, że coś tam nadrobiłem, że już zrobię odkłady sobie na przyszły rok, ale szybko się okazało, że, że nie. Że jednak kurde... Ale to, to dobrze, nie? Ogólnie nie narzekam, ale że... Ale pszczoła, patrzcie, jaka żółta. Widzicie to? Ale żółta, gdzieś w czymś, nie wiem co to. <laughs> Ktoś wie, dlaczego ta pszczoła była tak żółta, co to za pyłek, z czego? Z jakiego kwiata? Podejrzewam, że jakiś kwiatek, do którego cała pszczoła musi wyjść. I dlatego tak jest. No i dobra, co chyba tyle na tej pasiece, nie będę tutaj dalej przedłużał. To odkładziki zrobiłem. Mm. Zrobiłem dosłownie yy, wczoraj, przedwczoraj? Jakoś tak. One już sobie latają, oblatują. W tym nie ma matki, a w tym tutaj jest matka nieunasieniona z mojej produkcji. Zobaczymy, co z niej wyjdzie, czy się w ogóle unasieni. Tutaj w Anglii jest troszeczkę problem z tym unasienianiem, te pszczoły tak się średnio unasieniają. A tutaj mamy kupę śmieci. Ramki, które są gdzieś spleśniałe, popękane, rozwalone i tak dalej. I wiem, że część powie mi, przetop to na, przetop to na wosk. Ja nie mam czasu tego topić na wosk. Ja to dzisiaj podpalam. Podpalam z tego powodu, że dzisiaj ma być jakiś przymrozek i chcę, żeby tutaj się coś tliło koło tych borówek, żeby po prostu jakiś dym sobie leciał, więc postanowiłem, że je tutaj rzucę. <clears throat> Ja już ogólnie po, porobiłem ramki te na, znaczy zrobiłem już troszeczkę wosku w tym roku, więc nie potrzebuję więcej. Dobra, zobaczmy sobie, co w naszym weselniaczku. Patrzcie, jaki weselniak dowalony. Jest tej pszczoły mnóstwo. Czekaj, bo tam się kurde pszczółka przyczasnęła. Patrzcie. Jest tego spoko. Tutaj już jest matka nieunasieniona, więc zobaczymy za kilka dni, jak one się tutaj nam unasienią. Karmidło widzę, że już puste. Widzę, że też w karmidle, nie wiem, czy to widzicie, tutaj odciągają sobie komórki. Co to jest w ogóle za ulik, dla tych, co nie wiedzą? To jest ulik weselny tak zwany. My tutaj szczepujemy szklankę pszczół. Tutaj chyba weszły dwie, <laughs> bo tej pszczoły jest naprawdę bardzo dużo. Szczepujemy szklankę pszczół.
E, wrzucamy matecznik, zamykamy na trzy dni, to znaczy ja robię inaczej, bo zamknąłem je na trzy dni, a później, e, później dopiero wrzuciłem matecznik, matecznik się wygryzł. Nie wiem, czy widzieliście shorta akurat z tego zdarzenia, ale tam gdzieś pokazywałem wygryziony matecznik. E, wy-, wygryzły się, wygryzła się matka, więc wiemy, że gdzieś tam sobie w środku chodzi. Pszczółki też są takie spokojne, widać, że, że, że no coś tam się dzieje u nich. Jak nie ma matki, no to one troszeczkę inaczej chodzą, troszeczkę inaczej się zachowują. A tutaj widać, że wszystko jest tak, jak powinno być. Samo to też, że odciągają, to też często jest dobry znak, że gdzieś ta matka sobie tam chodzi i one już czują motywację, żeby coś tam sobie budować. Ale e, no teraz matka prawdopodobnie wygryzła się z dwa, dwa dni temu, coś takiego. E, no to nie wiem, no podejrzewam, że pod koniec tego tygodnia może wylecieć na lot orientacyjny i może na lot godowy. Ma być ciepło, teraz jest trochę chłodno, no to ona i tak by chyba raczej nie wyleciała dzisiaj, taka średnia pogoda. Ale wyleci sobie na lot godowy, e, jednokrotnie, dwukrotnie, tego też nie wiadomo. E, nigdy nie sprawdzam. <laughs> Słyszałem, że wylatują tam z dwa razy powiedzmy, nie? Ale tak jakby ja tego nie widziałem. No ale tak czy inaczej ona wyleci sobie na lot godowy, wróci i zacznie nam czerwić. No i jak to zacznie nam czerwić, to wyciągniemy sobie te małe plastikowe rameczki i będziemy sprawdzać, jak ten czerw wygląda, czy on wygląda dobrze, czy czerwi e, fajnie, czy jest to wszystko zwarte. E, no i zabierzemy tą mateczkę. Ona będzie szła do mnie na pasiekę lub na sprzedaż. No i wrzucamy kolejny matecznik i tak będziemy sobie to cały czas robić. Ten ul jest fajnie, bo jest dopakowany, więc tutaj nie będzie problemu. Nie trzeba będzie dosypywać pszczoły. Jak ona rozczerwi, to z tego czerwiu też się wylęgną jakieś pszczoły i one zastąpią te pszczoły, więc będzie możliwe, że starczą. Jak się dobrze taki ulik weselny poprowadzi, to tej pszczoły starczy do, do końca sezonu. Jak się trochę, jak się coś tam źle zrobi, no to trzeba będzie tej pszczoły gdzieś tam po drodze dosypywać, a czego byśmy nie chcieli, bo to No bo to, to wiecie, dodatkowa praca. Tych ulików weselnych na razie za wiele nie jest. Bardzo dużo e, ulików weselnych, za uliki weselne robią te odkładówki. A, e, a tych mamy na razie tylko tyle, ale dojeżdża troszeczkę większa dostawa i spróbuję się z takimi ulikami troszeczkę więcej e, pobawić. Zobaczmy sobie na borówki. Trzeba będzie dzisiaj podlać, ale niestety myją kurniki, więc nie jest tak łatwo z podlaniem. Nie ma po prostu ciśnienia wężu i zobaczcie, już troszeczkę sucho się robi. Dzisiaj też mamy klientkę, która przyjeżdża zabrać kilka krzaczków. No ale wyglądają świetnie. Zobaczcie, tutaj są takie, co będą po prostu w różnym czasie. E, mamy takie, które kwitną dopiero pączki, takie, które przekwitają. Nie patrzcie mojego paznokcia rozwalony, ale to jest od rękawicy. <laughs> Zobaczcie. Kwiatki. O, na przykład tutaj. Tu dopiero będą kwitły. No a tutaj kwitną i jest ten, ten sam krzaczek, więc będzie można je przez dłuższy czas po prostu zrywać. No i tak to wygląda. Zobaczcie, ile tutaj owoców. To już są, to już są owoce. To już są małe owoce. Za jakiś czas zobaczymy już takie duże zielone kulki. Mam nadzieję, że duże.
Zobaczcie, ile na tym jest. No a później będziemy jeść. <laughs> Będziemy jeść. Będziemy jeść. Naprawdę niektóre, niektóre krzaczory są olbrzymie. No to jest chyba ten, który wrócił ostatnio z karbutu. On piękny jest ogólnie krzaczek. Taki mały, karłowaty, ale ma bardzo dużo owoców. Ale pamiętacie, jak to wyglądało? Ci, którzy subskrybują mój kanał już od dawna, jak to wyglądało, jak przywoziliśmy je z busa, je wyrzuciliśmy, to wszystko było tam w ogóle zmieszczone. Teraz zobaczcie, jak to zostało rozłożone, jaki to, jaką to powierzchnię. Jaką to powierzchnię zajmuje. No, jest tego sporo. Jest tego sporo. Powoli, powoli, powoli się sprzedają. Patrzcie, co się na tym dzieje. Wszystko, kurczę, owoce. Wątpię, żeby one dały radę, jak ich jest tyle, ale kto wie. Będziemy dobrze podlewać. Dostaną jeszcze kolejną na tą e, dawkę nawozu. No powinny dać radę. Może będą drobniejsze po prostu na tych krzakach, gdzie jest bardzo, bardzo dużo owoców. Te są w ogóle takie wielkie kwiaty. Niektóre kwiaty są mniejsze, niektóre większe. Nasz dąb jak ładnie rośnie. O, nie przysłania borówek, niech sobie rośnie. Myślałem jakieś gałązki podciąć, ale nie trzeba. Tutaj podcięliśmy tylko z brzózek, żeby cień e, za bardzo nie padał. Mały krzaczek, pamiętacie go? I on ogólnie został tak posadzony w taki, ma taką doniczkę. I patrzcie, ile on tutaj kwiatków puszcza. Ja myślałem, że on tylko będzie miał te kwiatki tutaj. A on bardzo, bardzo dużo tutaj się pokazuje pączków. Więc coś z tego będzie jeszcze. Właśnie Arleta wraca z biegania, widzę. Ty poszłaś biegać czy chodzić? A. Poszłaś biegać czy chodzić?
To i to.
Mały ten, Kitajec nam tutaj biegał. Cały czas w ogóle się nie boi niczego, nie?
Często tutaj krążę, bo ja już
No, pod, pod domkiem nam biega, wszędzie ogólnie chodzi. Między borówkami, ale gdzieś uciekł. I się praktycznie nie boi, bo przechodzi koło nogi. E, I to jest królik, królik to jest, nie? Chyba królik. Nie zając. Tutaj ogólnie dużo u nas jest zajęcy, ale królików raczej więcej. A ja będę kończył odcineczek. Idę spędzić czas z rodzinką ostatni dzień weekendu. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał, komentujcie, cześć.